Przychodzę dzisiaj do Was z czymś bardzo fajnym, z czymś, co każda kobieta lubi, kocha. Wydaje mi się, że tutaj każdy szczegół jest tak naprawdę, wiecie, dopracowany. <laughs> Ale odjazd, to jest taki zupełnie inny kształt. Wszystkie linki, tak jak mówiłam, znajdziecie w opisie pod filmem. Zapraszam Was. Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Przychodzę dzisiaj do Was z czymś bardzo fajnym, z czymś, co każda kobieta lubi, kocha. Otóż otrzymałam tutaj przesyłkę od firmy Sinbono i mamy tutaj trzy torebki, które teraz razem z Wami rozpakuję. Już się nie mogę doczekać. Zobaczcie, jakie w ogóle mają przepiękne kartoniki, takie marmurkowe. Także nawet albo możemy potem przechowywać torebki w tych kartonikach, albo nawet jeżeli chcemy wyciągnąć, to możemy sobie inne rzeczy tutaj przechować. Bardzo fajnie. Takie, myślę, będą, wiecie, wyglądać w szafie, albo nawet gdzieś na półce. No naprawdę, są bardzo dekoracyjne, uważam. Super. Dobra, otwieramy pierwsze pudełeczko. Tutaj na górze przepiękne, mieniące się logo firmy. Tada! Pierwsza torebunia. Zapakowana elegancko w woreczek. Woreczek jest przemiły w dotyku. Czarna tasiemka. Nie wiem, wydaje mi się, że tutaj każdy szczegół jest tak naprawdę, wiecie, dopracowany. No i pierwsza torebunia przedstawia się następująco. Oczywiście tam jest pasek, zaraz go sobie doczepimy. Ale zobaczcie, jaka piękna jejka. Złote dodatki. Wiecie co? Tutaj mają tak bardzo fajnie wygrawerowane, tak delikatnie wygrawerowaną nazwę firmy. I tutaj mają też taki grawer. Ja wiecie, z Wami rozpakowuję te torebki, więc tutaj każdy szczegół będę z Wami dostrzegać. No dobra, ale jak ona wygląda w środku? Jak to się... O, jakie ekstra otwarcie, zobaczcie. Cyk i już torebeczka odpięta, ale super. Ależ porządna w środku. Takim zamszem wyłożona. No i mamy tutaj jedną taką do wsunięcia czegoś kieszonkę, jedną jeszcze dodatkową na zamek. W środku logo firmy. No i tu mamy długi zamek do przyczepienia. Wiecie co? Bardzo porządna jest ta torebka. Bardzo porządnie wykonana. Byłam właśnie ciekawa tej jakości i powiem Wam, że jest tutaj naprawdę wszystko ekstra dopracowane. Te torebki są w 100% wegańskie. Powiem Wam, że jak na cenę, oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie pod filmem. Zajrzyjcie sobie, zapraszam Was bardzo serdecznie.
Ale jak na tę cenę, w jakiej są te torebki, to powiem Wam, że jest to bardzo porządna jakość. Bardzo fajnie zrobiona torebka, bardzo porządny materiał. No mówię, tutaj nad każdym detalem tutaj ktoś przemyślał. Każdy detal ktoś przemyślał, o tak. Czekajcie, rozpakuję pasek, przyczepię. Pasek też ze złotymi tutaj, zobaczcie, dodatkami. Czekajcie, dajcie mi sekundę. Tutaj, wiecie co, jest taka klamerka. Gdzie ją się otwiera? O! Tylko się przyciska i już można wsunąć sobie paseczek. Teraz, żebym dobrze go założyła. Ok. Ale wiecie co, nawet tak pod rękę, bez paska, bardzo fajnie ta torebka wygląda. I gotowa. No super. Tak się prezentuje na ramieniu. Bardzo elegancka, bardzo. Ojejka, jaka ładna. Naprawdę. Super. Dobra, odkładam tę i przechodzimy do kolejnej. <laughs> Ja kocham torebki. Następna jest również zapakowana w woreczek antykurzowy. Kolejna jest w kolorze czarnym, ale odjazdowy fason. Ona też ma oczywiście pasek i tutaj, z tego co kojarzę, będzie długi pasek, ale no bardzo ciekawy ma kształt. Ta fajna będzie też do, wiecie, stylu takiego sportowego. Zobaczcie, jak to się otwiera. Taki magnesik tutaj jest. I co my tutaj mamy w środku? Ona jest wyłożoną taką, wiecie, ekoskórką, ale jest pojemna dosyć. Jak na taką torebunię, to naprawdę jest pojemna. I tu ma jedną kieszonkę tylko taką do wsuwania czegoś. Rozpakujemy sobie pasek. U, szeroki. Ale super. Będzie bardzo wygodna, podejrzewam. Tutaj jest taka, wiecie, taki karabinczyk to się nazywa, taka klamerka tradycyjna. Jedna strona, druga strona. O ja, dopiero dostrzegłam, zobaczcie. Tutaj też mają wygrawerowaną nazwę firmy. Tak mi się takie detale podobają. I jeszcze coś zauważyłam. Zobaczcie, jeszcze tutaj mają. No mega to wygląda. No i tak się prezentuje torebeczka na ramieniu.
Ale wiecie co? Tak ją można też nosić. O! O, a jak wygodnie dłoń się trzyma tutaj na torebce. No fajnie wygląda. No i ta torebka jest również, powiem Wam, bardzo, bardzo dobrze wykonana. Bardzo dobra jakość. No nie mam się do czego przyczepić. Bardzo luksusowo wyglądają te torebki. I tak, wiecie, jak ją trzymam w dłoni, to tak się czuję, jakbym miała naprawdę z takiej bardzo wysokiej półki torebkę. A naprawdę te ceny są dobre za te torebki, uważam. Dobra, teraz sobie rozpakujemy trzeci kartonik. Ta-na-na-na. Również w woreczku. A nie, chyba wszystkie torebki pakują w te woreczki. O, to jest kokardka. Czekajcie, coś tu zaplątałam. Nie to pociągnęłam? <laughs> Coś zaplątałam, ale dobra, nieważne, już wyciągam. Wiem, co to za torebka, ale odjazd. To jest taki zupełnie inny kształt torebki. No aż jestem ciekawa, jak ona będzie wyglądała na żywo. Wow! No zobaczcie na to! Ależ jest niesamowita. No, zupełnie niespotykany kształt, a jest tak mięciuśka w dotyku. No naprawdę, tak miękka. Zapinana na klipsik. Ściągana. A! Zobaczcie, jak fajnie. Wiecie co, mi to też taką kosmetyczkę przypomina. Jeżeli chcemy elegancką kosmetyczkę mieć, to też się nada. Tutaj mamy kółeczka do przyczepienia paska. Ale no niesamowicie przyjemna jest w dotyku ta torebka. Tu mamy pasek. Pasek też jest odjazdowy, zaraz Wam pokażę. No i w środku również tutaj jest taki zamsz, ale taki bardzo miękki, bardzo delikatny ten zamsz jest. Jedna kieszonka taka do wsuwania czegoś, druga na zameczek. No i ta kieszonka też tutaj jest taka, wiecie, ala skórka. Bardzo ciekawy kształt. Dobra, rozpakuję pasek i Wam pokażę. No to jest odjazd, zobaczcie. <laughs> Świetnie to wygląda. Przyczepię szybko i zaprezentuję Wam z paskiem. Ja uwielbiam takie inne torebki. Czekajcie. O, takie sprężynki, nie? Sprężynka. Jeden pasek jest, Boże. <laughs> Jeszcze muszę ją zaciągnąć, kształtu nadać. I mamy to. No ekstra. Tak niespotykana torebka. Super. Nawet wiecie co? Do wieczorowej kreacji jakiejś by pasowała. No na pewno zwróci uwagę taka torebeczka. No ekstra. Sama nie wiem, która torebka jest moim faworytem, największym. No nie wiem, wszystkie trzy są przepiękne. Tutaj Was się zapytam i bardzo Was proszę, napiszcie w komentarzu, która Wam się najbardziej podoba. Wszystkie linki, tak jak mówiłam, znajdziecie w opisie pod filmem. Zapraszam Was. Firmie Sinbono bardzo, ale to bardzo dziękuję za przysłanie mi tych torebek. Jest mi bardzo miło. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło. Zostawcie serduszko w komentarzu, również będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, buziaki kochani, trzymajcie się, pa!
Looking at my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us.